Jeżeli chcesz poderwać chłopaka, to posłuchaj uważnie, krótko i na temat. Powiem ci, co masz robić, moi kochani. Szanowni Państwo, sposób jest naprawdę dużo, moi kochani. Możesz umówić z nim na randkę, na lody, na kawę, jakieś, ja, y, jakieś napoje. Wszystko, co spotkasz, oglądasz na własną odpowiedzialność. Także poderwij chłopaka. Najlepszą metodą, żeby podejść do prawdziwej mężczyzny i chłopaków. Sposób jest różny. Możesz umówić z nią na kawę, na lody, do kina, albo nawet siedzieć w domu, opowiadać miłe historie tego, co pragną mężczyźni i chłopaków. Także odradzam. Nie bądź ty obojętny, nie bądź ty oboje, obojętny. Nie bądź ty obojętny. Przepraszam, jeszcze raz. Nie bądź ty obojętny. Poderwij, aż przekonasz. Jeżeli tego nie wiesz, możesz cofnąć jeszcze raz. Jeszcze raz o tym mówię. Poderwij. Spotkaj się do kina, do szkoły. Razem na kawę i na słodkie napoje. I posiedzieć w domu miłe, dogodne atmosferę. Na przyszłość taka dobra nowa rada. Poderwij, aż zobaczysz, co będzie. Dziękuję. Zaskrybuj mój kanał tutaj na dół, Najlepszy Dziennikarz, i na TikToku. Tutaj, y, tutaj zapraszam. Cześć.